Bonjour, bonjour. Jesteśmy w Belgii i zaczynamy pętlę, w sumie pętlę piętnaście kilometrów marszu kondycyjnego z ciężkimi plecakami w ramach przygotowań do Wogezów. Takie spiętrzenie wody.
Zjeżdżalnia dla wody?
Zjeżdżalnia dla wody. Szukamy wejścia na szlak. Gdzieś tu powinien być. No i znaleźliśmy szlaczek. Idziemy dalej. To co, jakieś polowanko? Witamy w lesie. Czyżby to bobrowa tama? Chyba ta. Jednak są i ślady bobrów. I ślady człowieka. Przeciwko bobrom. A bobry ogólnie widać robią dobrą robotę. Jeśli chodzi o spiętrzanie wody. Jest i szlakowskaz. To według mapy idziemy tędy. I według szlaku dwadzieścia jeden dalej w las. Im dalej w las, tym więcej szlaków. Według wskazań kompasu też idziemy dobrze. Tu jakie powalone drzewa, co? Bagniste takie. Proszę bardzo, takie drzewko. Chyba było spróchniałe, co? Ale gruba. Wow, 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 wow. Lubimy to. Oho, oho.
No dobra, no buty już całe ubłocone. Problemu z wodą w tym lesie nie ma żadnego. Od groma takich strumyczków. A wzdłuż jednego takiego większego nawet dzisiaj prowadzi nasz szlak. Ludzie na szlaku. Ale mało ludzi na tym szlaku, mimo tego, że bardzo ładna pogoda. A tak wygląda strumyczek, przy którym idziemy. Ale korzonki ładne. A tutaj? Proszę bardzo, jakie przewrócone drzewo. Jest w tym lesie trochę wywrotów. Kilka rodzajów mchów. Różne inne roślinności. Generalnie las o dosyć zróżnicowanej szacie roślinnej. A przed nami znowu jakieś przeszkody terenowe w postaci wody. Jakby to tutaj przejść. Czy to tędy się da? O proszę, a tu jakie skałki. Gęstym borem lasem. I doszliśmy do mostku. I rozgałęzienie rzeczki. Jedna odnoga, druga, tam trzecia. A tutaj szlakowskazy. O proszę bardzo, a tu jaka panorama na ten strumyk. Fajnie. O, bardzo fajny las na obozowisko. Czas na małą przerwę. A jako posiłek? Rybka z puszki. Śledzik w pomidorach. To po przerwie idziemy dalej. Wśród obalonych drzew i obalonej ambonki. Wyszli z lasu na drogę.
Bardzo fajna ta ścieżka, taka dzika, mocno zdziczała. Dużo drewna takiego martwego pozostawionego, żeby sobie gniło, próchniało. Bardzo zróżnicowana wielkość drzew. Są małe, są duże. Raz na jakiś czas trafiają się ambonki. Tutaj bagienka. Ej, to jest świetny las na obóz. Zobacz, tu jest, jest z czego ognisko palić. Od cholery drewna. Jest woda. Są płaskie miejsca, żeby rozbić namiot. Idealnie. Ale w przeciwieństwie do początku naszej dzisiejszej wędrówki, tutaj wszystkie drzewa są wycięte przez człowieka, a nie wykoszone przez bobry. Ale powód jest dosyć jasny i dobrze widoczny, dlaczego te drzewa są wycinane. Próchnica! W sumie nie wiem, czy kornik, czy próchnica, czy co, w każdym razie drzewo chore. Bo jak się drzewa nie wytnie, to się złamie samo. Tak jak te gałęzie tutaj. Nie ma, że normalnie prosta ścieżka. Cały czas jakieś utrudnionka. O, tam już następna. I kolejne przeprawy. Hopsa, hopsa, po kamykach.
Dobry mi kamer.
No myślałem, że to kamyk. Się okazało, że to nie kamyk. To tylko taka kępa trawy. Hopsa, hopsa. I jesteśmy. Niestety na mapie w naszej skali nie widać wszystkich tych konkretnych ścieżek, ale mniej więcej azymut się zgadza. Także idziemy tutaj na wprost do ludzi. O, tu jesteśmy gdzieś, jak pół kciuk pokazuje teraz. Po lewej stronie elegancki las, a po prawej stronie eleganckie pola z terenami podmokłymi. Co wnioskuję po mapie. To ale chyba przed nami jakaś niezła wycieczka. Nie wiem, z jakiej szkoły to uciekli, ale jest ich dużo. A tu jakieś głazy i kamulce. Przydrożne takie.
No i mamy tablicę informacyjną. A co na niej można wyczytać? Nie wiem w sumie. Same bzdury, że nie można palić ognisk, biwakować. Trochę mądrych rzeczy, że nie można śmiecić. I takie tam. Tutaj jest kolejna jakaś tablica. Jak chcecie, to sobie poczytajcie. A my idziemy tutaj szlakiem. A tam za nami są Niemcy. A skąd wiem, że Niemcy? Bo nie powiedzieli cześć, a dla szlaku tylko Niemcy nie mówią cześć. A poza tym mówili po niemiecku. Drogie tu mają wejście do lasu. dwieście pięćdziesiąt euro. I tak sobie idziemy, idziemy. Taką bardzo ładną ścieżką. Suchą i równiutką. A przed nami takie miejsce na wypoczynek. A więc tutaj jest taki krzyż. Tutaj taka kapliczka. I tu jeszcze kamień z jakimiś informacjami. A tutaj wiatka taka piknikowa. W ostateczności tutaj też by można było się przespać. O, tutaj też krzyż, proszę bardzo. Normalnie święte miejsca. Idziemy dalej. Tutaj taki wyschnięty ten kanalik. Tutaj też wody ledwo co. Coś tam dziurka, ale mało. Drogowskaz, który mamy ominąć i iść prosto tam. Ale takich dróg to my nie lubimy. Asfalt. A takiego znaku to jeszcze nie widziałem. No ciekawe. Takiego znaku to też jeszcze nie widziałem. Dzisiaj się nauczymy trochę nowych znaków. Jakie ostrze drzewa. Tutaj takie widoczki. Przechodzimy mostek. Co mało, elegancko można się wykąpać. Ładnie.
Ładne wejście.
A z drugiej strony wygląda to tak. I teraz wzdłuż tego strumyka odbijamy w lewą stronę. A tu jest nazwa tego strumienia. Wchodzimy na leśny szlak, bo już dosyć mamy tego asfaltu. Zdecydowanie lepiej iść takim strumienistym szlaczkiem. A tu jaka miejscóweczka na odpoczynek? Ale chyba nie odpoczywamy, idziemy dalej, tak? Miejscówka super, ale nie ma co odpoczywać. Jak będziemy zmęczeni, to sobie odpoczniemy. A na razie nie ma co. A tu? Co to za tor przeszkód jakiś? Chyba trzeba to obejść. Udało nam się obejść przeszkody i wróciliśmy na szlak. A więc jesteśmy tutaj. Wzdłuż tego strumyczka teraz czeka nas jakieś pół godziny drogi. Na razie mamy mokrą ścieżkę!
Ale ładna górka tutaj przed nami. W ogóle dzisiaj jest ładna pogoda, idealna. Słoneczna i bezwietrzna. Idealna do spaceru, bo do testowania sprzętu to nie bardzo. Zero ekstremalnych warunków.
Ja nie narzekam na brak ekstremalnych warunków. Bardzo mi się podoba dzisiejsze słońce.
Mi też się podoba słońce. Ale na deszcz też nie narzekam, jak jest. Chyba nam się skończyła tutaj ścieżka, kochanie. Ja tu nie widzę za bardzo opcji, żeby iść dalej tamtędy gdzieś. Aha, zobacz. Ona idzie. Ona jest tam dalej po drugiej stronie. Trzeba to obejść tędy. Trzeba tylko uważać, żeby się nie...
Żeby nie wpaść.
Mówiłem, że jest mało ekstremalnych warunków. No to coś tam się znalazło. Specjalnie dla Przemka. Jakoś super wysoko nie jest, ale siedem metrów spokojnie. I żeby nie było, cały czas jesteśmy na szlaku. Bardzo fajnie się idzie. I mijamy kolejne skałki. Jakie różnokolorowe w ogóle. Jak się odupują. Ciekawe, co to za rodzaj skały jest, nie? Taki kruchy. A jakby ktoś się pytał, po co nam takie duże plecaki? Odpowiedź jest prosta, dla ciężaru. A wszystko to w ramach przygotowań przed Wogezami.
Tak zwanymi francuskimi Bieszczadami.
No przed nami tutaj taka długa prosta teraz. Jakieś dwa i pół kilometra do auta. Co to za gęsty las? Za nami. I przed nami. A właściwie to my w gęstym lesie. Pralnia. Trzeba oczyścić buty. Już kończy nam się leśna ścieżka. Ta ostatnia prosta tutaj. Nie wiem, czy widać na kamerze, ale już wchodzimy w teren zabudowany. A to znaczy, że jesteśmy tutaj. Czyli do przejścia jakieś półtora kilometra. Dotarliśmy do auta. Tu jest koniec naszej wycieczki. Dystans szesnaście i pół kilometra ponad, w cztery godzinki i jedenaście minut. Wycieczka była bardzo udana.